Nie, ja mam mało, bo
Czekaj, się.
Obozowicze uczą się grać w golfa. Instruktor Mariusz pokazuje, jak się gra.
Dobra.
Daj mi mały. Ja jestem leworęczny.
No. A rozumiem się tam.
Piłkę, Grzesiu.
Odezwał się burki, że nie trafi.
Ona jest taka mała, wiesz. Dobra.
Kurde.
Próbujemy dalej.
Kurde. Ja się nie trafię.
A rozumcie się tam, no. Próba.
Ja się nie trafię.
Dalej, zamach fajny.
Ten jest do walki.
O!
Dobre.
Prawie. Dawaj. Następny spróbuję. A to przesuń się tu, bo jak pójdzie piłka rykoszetem, tak? Nie jest łatwo, nie? Ja chciałem tylko pokazać, że nie jest łatwo. Teraz będziemy walczyć.
O. To jest tak samo, jak komuś się wydaje, że łatwo się gra w ping-ponga, nie?
Ten co jest bardziej nachylony, to...
Okej, no, no prawie.
A patrz tego, jak ja mam nachylony, patrz go.
No daj, daj mi.
Tego.
To jest do, do Przestrzelił pan kiedyś siatkę?
Ja mam do lobu.
Tak, teraz.
Tego ja się boję trochę, bo panu piłki wysypią.
Co? Mówię, lewa ręka. W lewej ręce i zakładasz.
A ty burki, żeby doleciało do siedemset pięćdziesiąt.
Tak jest, tak jest. Też nie poszło dobrze.
Czemu to tak odpryska?
Bo jest mokro.
Jest woda. Następny.
Dawaj, Adolf.
Ust...
No, no to żeś na serio nie trafi.
<laughs> Ustaw się porządnie, rozkrok, bokiem sobie stań, bokiem do piłki, o.
Spróbuj.
Taki sama.
O! Tu jest piłka.
Jakżem strzelił pierwszy raz!
Daj mi raz.
Daj mi jeszcze raz.
Dobra.
Ja się odsunąłem. A chłopie, to byś życie stracił.
Uwaga.
Dawaj, czekaj, czekaj. No, ja raz na Eurosporcie widziałem. <laughs> Oni tak tupią zawsze.
Ja w ogóle sobie nie trafię.
Mogłeś sobie ubrać te okularki.
W ogóle nie trafię. A nie mają klapek.
Dlatego im gorzej idzie.
O, odezwał się, odezwał się.
Ale zamach za głowy!
Sorry, bo...
Ej, jestem... A można tego inaczej trzymać?
Ale jak trafi, to poleci.
No nie, taka jest prawidłowa, prawidłowy chwyt.
Ja tak nie umiem. Tata i dalej strzelił, patrz, to dla
Tu nie ma tego. Tu nie ma piórkowego trzymania. Jak w Azji. Idźcie tam się bawić. Dobra, no ja rozumiem, że macie kije, weźcie sobie parę piłeczek.
Moja mama już jest, mogę iść?
Tak? Jasne, możesz iść.
Proponuję, każdy niech próbuje, tylko że ostrożnie, nie chodźcie sobie po tym, bo proszę, dawaj tu.